W tym odcinku poznacie dziesięć niesamowitych przypadków medycznych. Usłyszycie między innymi o kobiecie, której wyrósł róg, lekarzu, który wypalał inicjały na organach swoich pacjentów oraz o zabójczej papryczce. Zanim jednak zaczniemy... Partnerem dzisiejszego odcinka jest MyHeritage, dzięki któremu odkryjecie historię waszej rodziny. Strona pozwala w łatwy sposób stworzyć własne drzewo genealogiczne. Mi udało się dotrzeć do początków osiemnastego wieku. W jaki sposób? Serwis posiada aż osiemnaście miliardów archiwalnych rekordów. Inteligentny algorytm ułatwi wasze poszukiwania, odnajdując pozostałe gałęzie drzewa waszej rodziny, wykrywając błędy lub uzupełniając dane na temat waszych przodków. Jak wiecie, spędziłem już w MyHeritage długie godziny. Na szczególną uwagę zasługuje opcja retuszu oraz kolorowania starych zdjęć oraz ich ożywiania, co wygląda naprawdę naturalnie. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Niedawno wprowadzono także opcję, która dzięki A I pozwala zobaczyć swój portret z innej epoki. Jeśli chcielibyście sprawdzić, jak to działa, użyjcie linku w opisie, aby skorzystać z czternastodniowego okresu próbnego, po którym otrzymacie pięćdziesiąt procent zniżki na dalszą subskrypcję. Ten czas na pewno wystarczy, by zbudować własne drzewo i przekonać się, czy chcecie dalej korzystać z serwisu. Zaczynamy! Numer dziesięć. Zabójcza papryczka. Ghost Pepper jest jedną z najostrzejszych papryczek na świecie. Jak się okazuje, może być niebezpieczna. W dwa tysiące szesnastym roku pewien czterdziestosiedmioletni mężczyzna biorący udział w konkursie zjadł papryczkę i próbował zapić pieczenie sześcioma szklankami wody. Był to bardzo zły wybór. Po wypiciu wody gardło będzie nas paliło jeszcze mocniej. Za ostry smak odpowiada kapsaicyna, która nie rozpuszcza się w wodzie, dlatego do ostrych potraw rekomenduje się picie tłustego mleka. Pechowiec wymiotował tak bardzo, że rozdarł sobie przełyk. Został przewieziony do szpitala, gdzie natychmiast trafił na salę operacyjną. Lekarze stwierdzili zapadnięcie się lewego płuca. Zanim trafił do domu, spędził w szpitalu dwadzieścia trzy dni. Ta historia skończyłaby się tragicznie, gdyby nie trafił do szpitala na czas. Numer dziewięć. Wścieklizna. Ten przeszczep organów zakończył się katastrofą. W dwa tysiące czwartym sześciu osobom w Niemczech przeszczepiono organy od kobiety, która była zarażona wścieklizną. Trzy z nich zostały zarażone tą śmiertelną chorobą. Był to pierwszy taki przypadek w Niemczech, gdzie od dwudziestu lat odnotowano tylko pięć przypadków wścieklizny. Dlatego też organy nie były badane pod tym kątem. Zresztą ze względu na krótki czas, jaki jest wymagany do transplantacji, dokładne sprawdzenie dawcy i tak byłoby niemożliwe. dwudziestosześcioletnia dawczyni zmarła z powodu ataku serca i nic nie wskazywało na to, że może być zarażona tą chorobą. Kilka miesięcy przed śmiercią podróżowała po Indiach i tam musiała zarazić się wścieklizną. Niestety, dwie zarażone osoby zmarły. Nie udało mi się znaleźć informacji na temat trzeciego pacjenta. Numer osiem. Tasiemiec.
sześćdziesięciosiedmioletni Taj zgłosił się do szpitala z powodu silnych bólów brzucha, którym towarzyszyły wzdęcia. Próbka kału wykazała obecność tasiemca i podano mu środki na odrobaczanie. Nikt nie spodziewał się tego, co z niego wyszło. Pasożyt miał osiemnaście metrów długości. Takiego tasiemca nie było w Tajlandii od ponad pięćdziesięciu lat. Najprawdopodobniej siedział w ciele mężczyzny od trzydziestu lat, a złapał go jedząc surową wołowinę. Od razu przebadano również jego rodzinę. Nawet nie chcę myśleć, jak bolesny musiał być proces pozbywania się tego pasożyta. Numer siedem. Maraton resuscytacji. Pora na coś pozytywnego. W dwa tysiące jedenastym w amerykańskim miasteczku Goodhue pięćdziesięcioczteroletni Howard dostał ataku serca w trakcie codziennych zakupów. Sprzedawca od razu wezwał karetkę. Na pomoc mężczyźnie ruszył jeden z klientów, który rozpoczął resuscytację. Gdy opadł z sił, ratowanie życia przejął pracownik warsztatu samochodowego z naprzeciwka. Zanim na miejsce dotarł helikopter, minęło aż dziewięćdziesiąt sześć minut. Służby oniemiały. Przed Howardem w kolejce czekało dwadzieścia osób. Gdy jedna się zmęczyła, kolejna przejmowała resuscytację. Gdyby nie oni, mężczyzna raczej by nie przeżył. Został wypisany ze szpitala już po dziesięciu dniach. Numer sześć. Zaskakujące odkrycie. Pewien czterdziestoczteroletni Francuz zgłosił się do szpitala z powodu osłabienia w nodze. Lekarze dokładnie go przebadali i okazało się, że brakuje mu większości mózgu. Jego czaszka była wypełniona płynem mózgowo-rdzeniowym. Początkowo myślano, że wyniki muszą być błędne, jednak następne badania je potwierdziły. Jak się okazuje, gdy mężczyzna był mały, cierpiał na wodogłowie. Z tego powodu założono mu przetokę, która miała odprowadzać nadmiar płynu mózgowo-rdzeniowego. Została jednak usunięta, gdy był nastolatkiem, a płyn odkładał się dalej w jego głowie, pochłaniając kolejne zwoje mózgu. Jak wykazały badania, brakowało mu od pięćdziesięciu do nawet siedemdziesięciu pięciu procent mózgu. Jak dowiemy się ze strony C B C, mężczyzna prowadził do tej pory całkiem normalne życie. Pracował, miał rodzinę i I Q niewiele poniżej średniego wyniku. Naukowcy byli zdziwieni, że jego mózg był w stanie się dopasować do normalnego funkcjonowania. Numer pięć. W trakcie operacji. To chyba najgorszy koszmar, jaki może się przydarzyć w trakcie operacji. W dwa tysiące dziewiątym pięćdziesięciodziewięcioletni neurochirurg Claudio Vitale mógł umrzeć w trakcie operowania pacjenta. W połowie pracy zaczął odczuwać ból w klatce piersiowej. Najprawdopodobniej była to dławica piersiowa. Pomimo nacisków reszty personelu, zdecydował się nie przerywać operacji. Później sam został przebadany i okazało się, że miał lekki zawał serca. Musiał przez tydzień zostać w szpitalu na obserwację. W tym czasie obserwował powrót do zdrowia osoby, którą wcześniej operował.
Numer cztery. Lista zadań. Niestety, w każdym zawodzie w pewnym momencie pojawia się rutyna. Czasem nawet drobne błędy w trakcie operacji mogą mieć poważne konsekwencje. Dlatego W H O przygotowało specjalną listę punktów do odhaczenia w trakcie operacji. Jak podaje B B C, może ona zmniejszyć ryzyko śmierci pacjentów o nawet czterdzieści procent. Dokument ma zaledwie jedną stronę. Znajdują się tam takie pytania jak czy przed narkozą pacjent potwierdził swoją tożsamość i wyraził zgodę na zabieg, czy pulsometr działa, czy wiemy, czy pacjent ma alergię, albo czy wszyscy członkowie zespołu się przedstawili, a narzędzia zostały odkażone. Lista była testowana w szpitalach na całym świecie na ponad siedem i pół tysiąca pacjentów. Wyniki były bardzo zadowalające, dlatego w niektórych krajach jej przestrzeganie jest obowiązkowe. Numer trzy. Kobieta jednorożec. W dwa tysiące dziesiątym media pisały o kobiecie z Chin, której wyrósł prawdziwy róg. Ponad stuletnia pani Zhang rok wcześniej zauważyła wypukłość na swoim czole. Wkrótce mierzyła ona aż sześć centymetrów. Najprawdopodobniej jest to tak zwany róg skórny, który pojawia się głównie u osób starszych, szczególnie jeśli nie używały filtrów i długo przebywały na słońcu. Takie rogi rzadko jednak osiągają aż takie rozmiary. Bardziej ekstremalny przypadek tej dolegliwości pojawił się u osiemdziesięciosiedmioletniej pani Liang. Początkowo wyglądał jak zwykły pieprzyk. Niestety nie przestawał rosnąć i był bardzo bolesny. Co najgorsze, takie rogi mogą przyjąć postać nowotworu złośliwego. Numer dwa. Podpis autora. pięćdziesięciosiedmioletni chirurg Simon Bramhall przyznał się, że w trakcie pracy w szpitalu w Birmingham wypalał swoje inicjały na organach nieprzytomnych pacjentów. Sprawa wyszła na jaw, gdyż nietypowy autograf zauważył inny lekarz w trakcie operacji. Takie znamiona otrzymały przynajmniej dwie osoby. Bramhall tłumaczył się przed sądem, że był zestresowany i chciał załagodzić napięcie po przeprowadzonej operacji. Został ostatecznie skreślony z rejestru lekarzy i ukarany grzywną. Numer jeden. Pół głowy. Pamiętam, że gdy po raz pierwszy widziałem to zdjęcie, byłem przekonany, że jest to fake. Okazuje się jednak, że ten mężczyzna naprawdę nie ma połowy czaszki. Wszystko z powodu pechowego wypadku samochodowego. Carlos Halfi Rodriguez wyleciał przez przednią szybę i wylądował na drodze. Lekarzom udało się go ratować, ale stracił połowę czaszki. Carlos miał wiele problemów z prawem. Zyskał sławę z powodu zdjęcia wykonanego na komisariacie, które szybko obiegło internet. Nie jest to jedyny taki przypadek. siedemnastoletni Ben Maycock został zaatakowany młotkiem. Jego czaszka była potrzaskana, a lekarze musieli usunąć odłamki. Chłopak przez trzy tygodnie leżał w śpiączce. Gdy się obudził, był częściowo sparaliżowany. Niesamowite jest to, że Halfiemu udało się zachować sprawność.
I to już wszystko na dziś. Słyszeliście o jeszcze jakichś innych dziwnych przypadkach medycznych? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcecie poznać własne drzewo genealogiczne, zachęcam Was do sprawdzenia serwisu MyHeritage. Używając linku w opisie będziecie mogli skorzystać z czternastodniowego okresu próbnego, po którym otrzymacie pięćdziesiąt procent zniżki na dalszą subskrypcję. Ten czas powinien wystarczyć, by zbudować naprawdę rozbudowane drzewo. Piona!